Pora trochę poeksperymentować. Siema! Dawno nie było żadnego vloga. I chyba pora to zmienić. Ostatni miesiąc upłynął mi na chorowaniu, głównie na chorowaniu, ale jednocześnie regularnie zaczęłam streamować. Jakbyście chcieli dołączyć, to streamki odbywają się w poniedziałki i czwartki o 17 i w sobotę o 9:30. Ale dzisiejszy vlog, jak może spodziewacie się po tytule i miniaturze, nie będzie o streamach, a o eksperymentach. <laughs> To wszystko było bardzo spontaniczne, bo paczka, którą dostałam, była bardzo zaskakująca. Paczka jest od marki Kiehl's. Trochę nie spodziewałam się suchego lodu, chociaż rzeczywiście czuć, że opakowanie jest dość zimne. W takim razie będę musiała uważać, co muszę zrobić. Muszę zdobyć jakieś narzędzie, żeby wydostać ten prezent. To co? Nie, czekaj, nie mogę. To co? Otwieramy. Okej. Widać, suchy lód już paruje. W takim razie zabezpieczmy się.
Czekaj, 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 czekaj. Nie wiem, czy widać ten suchy w ogóle. Jeszcze raz. Pochyl się nad tym, jak możesz.
W środku jest bryła lodu. <laughs> Teraz pytanie, jak to wydostać ze środka? <laughs> Zawartość tej paczki była dla mnie ogromnym zaskoczeniem i odpakowywanie <laughs> trochę było taką zagwozdką, jak ja mam rozbić tę bryłę lodu.
Okej, pękło.
Wow! Ej, to znaczy, że może będzie mi łatwiej trochę to wydostać, bo ja właśnie tak stoję i myślę, co ja mam zrobić, żeby to otworzyć.
Samo pękło, nic nie dotykałem.
Jako że wszystkie narzędzia są w naszym mieszkaniu, które jest w remoncie, to tutaj miałam tylko nóż <laughs> i połamany tłuczek do mięsa, ale trzeba było sobie jakoś radzić. <laughs> Boję się. Trochę zimne. Okej. Powiedzieć, że to jest jedna z najbardziej kreatywnych paczek, jaką kiedykolwiek dostałam. Świetny pomysł, żeby zobrazować to, co dzieje się zimą ze skórą poprzez zamrożenie produktów w kostce lodu. I szczerze, wydobycie tego jest super zabawą. Co prawda jeszcze nie skończyłam, ale już jestem na dobrej drodze.
Jest! Dałam radę. Bardzo dziękuję za ten prezent. Naprawdę świetny, świetny pomysł. No to nie wiem.
Mów, co robimy.
A skoro dostaliśmy suchy lód, to ja właśnie pracuję fartuch, bo będziemy robić eksperymenty, żeby trochę się tym pobawić. No czyli tak, miska z lodem. To będzie chyba też efektowne. Zaczęliśmy od zebrania pomysłów i zaplanowania naszych eksperymentów. Ja notowałam, a Jacek szukał w tym czasie rzeczy, które moglibyśmy do tego wykorzystać. Przygotowaliśmy nasze studio nagraniowe i zabraliśmy się do roboty. Zaczęliśmy od wrzucenia pojedynczej kostki suchego lodu do wody.
Super.
Niby niepozorne, ale jednak w slow-mo wygląda naprawdę nieźle. Bardzo szybko skończyło mi się miejsce na telefonie, więc tak naprawdę większość tych ujęć dlatego widzicie w pozycji pionowej. No i ogólnie całość była tworzona tak naprawdę pod TikToka i pod shortsy, także tam spodziewajcie się takich najbardziej pikantnych ujęć, że tak powiem. W tym vlogu z kolei zobaczycie to, czego nie zobaczycie na TikToku, troszeczkę więcej naszych reakcji, bo jednak oboje przy tym świetnie się bawiliśmy. Może po moich minach tego nie widać, jednak byłam taka dość poważna, wiecie, skupiona, żeby za pierwszym podejściem udało mi się dobrze pokazać to, co chciałam Wam pokazać. Wykorzystaliśmy papierowy kubek do tego, żeby robić kółka z dymu. I to było chyba jedno z naszych ulubionych doświadczeń.
Nie, musi być pap. Chcesz uderzyć, bo to jest TikTok, to jest szybka akcja. Dobra, trzymaj rękę. No. Ciekawe, jak tam wlejesz. Może lepiej wlać wodę z drugiego tego. Dzieje się? Dzieje się, poczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Weź na próbę bardzo delikatnie, prosím.
Nie da się bardzo delikatnie.
Ale to jest już dobrze, to jest dobrze.
No ale super.
Ale super.
<laughs>
Delikatniej, delikatniej. Mieszaj, mieszaj.
To z kolei było chyba najbardziej efektowne. A chodziło nam tutaj o zrobienie bańki, która rośnie pod wpływem wydzielającego się dwutlenku węgla.
Ale boba.
Zadziwiająco długo nie chciały te bańki pękać.
Ledwo w kadrze mi się mieści. Come on.
<laughs>
Niemożliwe, no.
Mamy stabilną bańkę.
Dobra, powinniśmy zrobić jeszcze jedno i powinienem jeszcze szerszy kąt dać temu. Chociaż wydaje mi się, że tutaj będzie fajnie wyglądało na tym ujęciu.
No pewnie tak. Gdzie usiąść na powierzchni.
2 minuty prawie. Weź ją bopnij. Dobra, mamy. Dobra, i teraz zalej wodą.
To może jeszcze jeden.
Jaki?
Taki, że właśnie rozlewamy po prostu na płaszczyznę.
No to dobra, no.
Hmm?
No.
Patrz, tak o.
<laughs> Dzisiaj nagrane.
<laughs> To też będę miała nagrane.
<laughs> Ale buraka strzeliłaś od razu.
<laughs> No bo się nie spodziewałam, że się obleje. Wiesz co, podasz mi ścierkę? Na koniec cały lód, który nam został, postanowiliśmy wsypać do miski i zalać wodą. Mega efekt. Muszę wam powiedzieć, że bardzo lubię tego typu eksperymenty. Świetnie się przy tym bawiłam. Dzisiaj w tym vlogu nie zobaczyliście wszystkiego. To będzie się pojawiało na bieżąco. Już się zaczęły pojawiać shortsy, także subskrybujcie, żeby ich nie ominąć. Wbijajcie na TikToka, na Instagrama. Wszystko znajdziecie w opisie. I dajcie znać, co myślicie o tym filmie. Dobrego dnia. <laughs>